Cześć, z tej strony Szymon. Jak widzicie za moimi plecami dziś zapraszam Was na jesienny test, a będzie to test nowego elektryka od Kellysa, czyli modelu kellys theos R50. Zapraszam Was do oglądania tego materiału. Słowacki Kellys tak naprawdę od dobrych kilku lat prężnie rozwija swoją ofertę elektryków. No i naszym zdaniem to, że Kellys może nie jest jakąś taką wielką, globalną marką, wcale jej nie umniejsza, bo Słowacy mają w swoich szeregach naprawdę innowacyjne konstrukcje. Dość wspomnieć, że już około 2 lub 3 lata temu testowaliśmy Kellysa Theos F90, czyli takiego mocno endurowego fulla wykonanego z bardzo innowacyjnego materiału. Następnie Kellys dodał do swojej kolekcji model F100, czyli fulla o skoku 150-140 mm skoku, także wykonanego z innowacyjnego materiału, który w swojej klasie chyba osiąga najlepszą wagę w okolicach 20,6 kg, co jak na rower e-enduro o tak dużej ilości skoku, no jest po prostu wynikiem świetnym. No i Kellys spokojnie może tutaj z podniesioną głową stać ramię w ramię z tymi największymi producentami elektryków na świecie. W tym materiale skupimy się jednak na bardziej przystępnej cenowo wersji Theosów. Jak powiedziałem na wstępie, przedmiotem tego testu jest kellys theos R50, a więc wykonany z aluminium full, który legitymuje się skokiem 135 mm skoku tylnego zawieszenia. Z przodu mamy widelec o skoku 150 mm. No i podobnie jak te bardziej zaawansowane Theosy, mamy tutaj chociażby koła w układzie mulet, duże 29-calowe z przodu, 27,5 cala z tyłu. No i oczywiście tym, co łączy także tą konstrukcję z tymi najbardziej zaawansowanymi, jest chociażby układ zawieszenia, czyli znany ThingLink układ Kellysa z wirtualnym punktem obrotu. Tutaj mamy co prawda jego wariację dostosowaną właśnie do aluminiowej ramy, natomiast kinematyka tego zawieszenia jest bardzo podobna. No i oczywiście jednym z takich elementów, które będą tutaj nas mocno interesowały, jest zastosowany system wspomagania. W tym modelu spotykamy system Panasonica, ich topowy silnik o potężnym momencie obrotowym na poziomie 95 Nm. Jak to wszystko działa w praktyce, o tym opowiadamy w tym materiale. Jak zwykle opowieść o tym rowerze rozpoczniemy sobie od omówienia detali związanych z ramą. Kellys w swojej komunikacji dotyczącej tego modelu mocno chwali się i podkreśla to, że rama tego modelu zbudowana jest w mocno innowacyjnej europejskiej fabryce, w której do budowy tej ramy używa się automatyzacji, głównie tą ramę budują roboty. No i faktycznie Pierwszy rzut oka na tę ramę każe stwierdzić, że jest ona po prostu dobrze wykonana. Tutaj spawy są mega ładnie położone, nie wspomnę już też o malowaniu, które jest po prostu ładne. O, to jest oczywiście kwestia gustów, natomiast ta rama sprawia wrażenie ramy premium, za co na pewno należy się Kellysowi duży plus. Przechodząc do takich bardziej istotnych z punktu widzenia użytkowania cech tej ramy, warto wspomnieć o tym, że mamy tutaj baterię w pełni zabudowaną z dolną rurą ramy. Dziś to jest oczywiście standard w takich nowoczesnych, zaawansowanych elektrykach. Natomiast co jest godne uwagi, to to, że ta bateria jest demontowalna, a jednocześnie Kellys uniknął tutaj konieczności wycinania jakichś dużych otworów służących właśnie do demontażu tej baterii. Zastosowano tutaj fajny, prosty patent, dzięki której baterię wyciąga się od dołu ramy. Żeby to zrobić, wystarczy odkręcić jedną śrubę za pomocą imbusa, więc no jest to naprawdę fajne, intuicyjne i jednocześnie właśnie nie osłabia ramy, więc ten szkielet może po prostu cieszyć się dużą sztywnością boczną, co oczywiście w perspektywie ciężkiego elektryka jest bardzo istotne. No i co nie mniej istotne, to to, że mamy tutaj na pokładzie baterię o potężnej pojemności 725 Wh, którą Kellys zbudował w kooperacji z niemieckim BMZ, ale o tym, jak przekłada się to na zasięg i wszystkie cechy z tym związane, opowiemy nieco dalej. Rower o 150 mm skoku z przodu i 135 mm skoku z tyłu plasuje się oczywiście w gronie tych bardziej uniwersalnych fulli. No naszym zdaniem mamy tutaj coś typu złoty środek pomiędzy takimi typowymi trailówkami, a ciężkimi, pełnoprawnymi rowerami do e-enduro. Czyli w założeniu ten rower ma wpisywać się w potrzeby najszerszej grupy odbiorców, którzy szukają po prostu uniwersalnej maszyny do całodniowej jazdy na szlaku i chcą zarówno wygodnie podjechać, jak i pobawić się na zjazdach. Na co warto zwrócić uwagę już na tym etapie, to chociażby mocno obniżony przekrok tej ramy. Zauważcie, że ten przekrok jest naprawdę tutaj osadzony nisko. Z jednej strony pozwala nam to na montaż sztyc o naprawdę dużym skoku, a z drugiej strony pozwala po prostu na bardziej swobodne manewrowanie tym rowerem gdzieś na takich większych nastromieniach, na mniejszych prędkościach, kiedy musimy po prostu mocniej balansować rowerem pod sobą. Kellys Theos R50 spokojnie na to pozwala. I tutaj płynnie przechodzimy sobie do geometrii tego roweru, bo oczywiście zapas skoku to nie jest jedyna cecha, która pozwala określić ten rower jako naprawdę dzielny zjazdowo. Jeśli chodzi o geometrię, Kellys zastosował tutaj kąt głowy ramy na poziomie 65 stopni, co w połączeniu z tym 150 mm widelcem i z dużym kołem z przodu oraz naprawdę sporym reachem tej maszyny Poprawia po prostu stabilność jego prowadzenia na zjazdach. No i już teraz możemy powiedzieć, że ta stabilność stoi naprawdę na bardzo dobrym poziomie. Śmiemy twierdzić, że w rękach doświadczonego ridera ta maszyna poradzi sobie spokojnie na większości tras spotykanych w najpopularniejszych polskich kurortach trailowych, takich jak Bielsko-Biała, Szczyrk czy Srebrna Góra. Natomiast w rękach mniej doświadczonych użytkowników, którzy raczej wybiorą na tym modelu łatwiejsze ścieżki zjazdowe, no to na tych łatwiejszych ścieżkach zjazdowych i bez doświadczenia Kellys Theos R50 dodaje po prostu dużo pewności prowadzenia. Geometria zdecydowanie należy do mocnych stron tego roweru, natomiast trzeba sobie zaznaczyć, że jak na elektryka, który posiada z tyłu 27,5 calowe koło, ten rower jest dosyć długi, no i trzeba mieć tego świadomość, że na jakichś takich ciasnych liniach podjazdowych, tego typu linie często spotykamy właśnie w kompleksach tras trailowych. Trzeba będzie nieco pomanewrować, pobalansować tym rowerem, żeby odpowiednio złożyć się w jakieś takie ciasne agrafki. Trzeba się tego po prostu nauczyć. Nie jest to jakiś wielki problem, bo oczywiście no, głównie ta maszyna ma dostarczać zabawy zjazdowej, natomiast warto to odnotować. Warto również odnotować to, że pozycja na tym rowerze jest typowo ścieżkowa, więc dosyć komfortowa. Stromy kąt rury podsiodłowej ustawia nas w dosyć centralnym punkcie na rowerze, dzięki czemu pedałowanie tutaj jest dosyć wygodne, efektywne, no i po prostu nie przeszkadza nam jakoś bardzo. Można na tym rowerze spokojnie pokonywać naprawdę długie podjazdy w wygodnej pozycji. Ważnym punktem całości jest oczywiście system zawieszenia, wspomniany ThingLink, czyli system, który mieliśmy już okazję testować w innych fullach Kellysa. Ten system z wirtualnym punktem obrotu cechuje się naprawdę przyzwoitą, progresywną pracą w drugiej fazie skoku, a więc jest naprawdę wspierający nas na tych najbardziej ciężkich trasach, dlatego no, mi osobiście wydawało się, kiedy jeździłem na tym rowerze, że ten rower ma nawet nieco więcej skoku. Jeśli miałbym w ciemno strzelić, ile tu jest skoku, powiedziałbym, że nawet 140 mm. Fakt jest taki właśnie, że to jest mega progresywne zawieszenie. Dosyć czułe na początku pracy, natomiast głównie właśnie cechuje się tą progresją pod koniec ilości skoku. Mamy tutaj delikatną wariację, jeśli chodzi o system montażu dampera. No i jednym osobom się to spodoba, drugim nie, no jakby już o gustach tutaj nie będziemy dyskutować. Fakt jest taki, że ten damper jest inaczej zamontowany. No i co jest ciekawe, no on jest zamontowany asymetrycznie, bo zresztą jak zobaczycie na tym filmie, Ten damper przebiega tutaj po lewej stronie od rury podsiodłowej. No to dla mnie to jest dosyć niespotykane. Podejrzewam, że tego typu patent został podyktowany po prostu względami materiałowymi. Teraz płynnie przechodzimy sobie do systemu wspomagania, bo to jest bardzo ważna cecha właśnie naszej R50. Podobnie jak w hardtailach Kellysa, które zresztą mieliśmy okazję testować, link do tego materiału znajdziecie w prawym górnym rogu okienka. Spotykamy tutaj topowy system firmy Panasonic. Zacznijmy od silnika. Silnik w postaci modelu GX Ultimate legitymuje się potężnym momentem obrotowym na poziomie 95 Nm. To jest więcej niż bezpośredni rywale Panasonica, czyli najwięksi rynkowi gracze w postaci czy to Shimano, czy Boscha. Pod względem masy ten silnik jest również bardzo bliski Boschowi, bo osiąga masę niespełna 3 kg, z tego co pamiętam to jest 2,95 kg. No i cóż, kultura pracy tego silnika naprawdę nie odbiega od tych największych graczy na rynku. To mieliśmy już okazję sobie sprawdzić nawet w osobnym teście tej jednostki. Artykuł szeroki o tym silniku i o tym całym systemie również znajdziecie na portalu, tym razem w wersji pisanej. Tutaj w skrócie bardzo podoba nam się czułość pracy tego silnika. Bardzo szybko odpowiada on na ruch korbą, więc jest dosyć elastyczny. No ten moment obrotowy jest odczuwalny na szlaku. Siła ciągu tego silnika naprawdę robi wrażenie. No i spokojnie poradzi sobie on nawet z najtrudniejszymi szlakowymi wyzwaniami. Jedynym problemem może być, jak to zwykle w elektrykach i zwykle w takich silnikach o wysokim momencie obrotowym, problem gubienia trakcji tylnego koła. Tutaj trzeba będzie popracować sobie nieco na własną rękę z ciśnieniem w oponach, żeby ona jak najlepiej kleiła. No i żeby jak najwięcej tej energii z silnika zostało po prostu przeniesione na napęd, a nie wytracane gdzieś tam niepotrzebnie na szlaku. Jeśli chodzi o tryby wspomagania, mamy tutaj 4 tryby wspomagania, od Eco do High. Sporo uwagi poświęcaliśmy w naszych testach trybowi Auto, bo on faktycznie jest dosyć unikalny, jeśli chodzi o cały rynek. Tryb Auto bazuje na tym, że dostosowuje on moc wspomagania do naszego stylu jazdy, więc jeśli kręcimy sobie w sposób zrelaksowany, gdzieś tam spokojnie, ten tryb dawkuje energię bardzo delikatnie, a kiedy zaczniemy jeździć dynamiczniej, no tutaj zbliżamy się do wykorzystania tego pełnego momentu obrotowego i ten silnik naprawdę dodaje nam sporo, sporo energii, sporo dynamiki do jazdy. Jednocześnie, co chciałem podkreślić, to to, że ten rower właśnie w połączeniu z baterią 725 Wh oferuje naprawdę solidny zasięg. No w trybie Eco, w takim zróżnicowanym terenie, gdzieś tutaj w okolicach traili właśnie przy górze Ślęży, Raduni, zdarzało nam się Zdarzało nam się osiągać zasięg nawet w okolicach 140 km. Tak jak mówię, to był tryb Eco. Natomiast w trybie Auto czy w trybie High ten zasięg oscylował w granicach od 60 do nawet 90 km. Więc cóż, no to jasno pokazuje nam, że silnik Panasonica pomimo dużego momentu obrotowego jest dosyć oszczędny w poborze energii. No i cóż, no to jest ogromna zaleta, no bo przecież każdy z nas, kupując takiego e-bike'a do całodniowej jazdy po górach, chce mieć tego zasięgu jak najwięcej. Wspominałem o baterii 725 Wh, bateria montowana tutaj w dolnej rurze ramy, wykonana w kooperacji z niemieckim BMZ, a więc z jednym z liderów rynku i oferuje przede wszystkim duży zasięg. Ostatnim elementem całego systemu jest wyświetlacz oraz kontroler w jednym. Jeśli chodzi o przejrzystość tego wyświetlacza, stoi ona na dobrym poziomie. Jeśli chodzi o ergonomię, ja spotykałem jakby bardziej ergonomiczne kontrolery, które lepiej siedziały gdzieś tam pod palcem. Natomiast czy to jest jakaś wielka wada tego roweru? Nie sądzę. Najważniejsze cechy systemu Panasonica naprawdę robią wrażenie. No i cóż, jest to zdecydowanie mocna strona Theosa R50. R50 to jest jedna z dwóch wersji wyposażenia aluminiowych Theosów, jakie spotykamy w ofercie Kellysa i to jest ten lepiej wyposażony model. Natomiast na pokładzie nie znajdziemy tutaj jakichś fajerwerków, znajdziemy po prostu solidnie działające podzespoły, które po raz kolejny przypominają nam, że w Kellysie pracują osoby, które faktycznie autentycznie kochają kolarstwo górskie, kochają jeździć po górach i się po prostu na tym znają. Idąc po kolei, mamy zawieszenie obsługiwane przez produkty RockShoxa. Dużo uwagi poświęcaliśmy chociażby amortyzatorowi w postaci ZEP Select. Kultura pracy tego amortyzatora stoi na dobrym poziomie, natomiast my zawsze doceniamy jego sztywność boczną, bo faktycznie to jest cholernie sztywnie boczny widelec, który w przypadku ciężkiego bądź co bądź roweru ma spore znaczenie w ogólnych odczuciach z jazdy. Mamy tutaj właśnie na myśli to, że rower prowadzi się po prostu precyzyjnie pod dużymi przeciążeniami. Ważnym elementem oczywiście roweru o dużej masie są hamulce. W przypadku naszego modelu są to czterotłoczkowe SLX-y. Szczególnie, że pod względem kultury pracy nie ma się tutaj do czego przyczepić. Siła i modulacja hamowania jest naprawdę na najwyższym poziomie. Szczególnie, że zarówno z przodu, jak i z tyłu spotykamy tarcze duże, 203 mm.
Więc operujące na takich dużych tarczach zaciski no, mają pełne pole do popisu. Jeśli chodzi o pracę napędu, więcej opiszemy oczywiście jak zwykle w artykule na portalu bikeworld.pl. Tutaj możecie sobie odnotować tylko, że mamy napęd 11-biegowy, który obsługuje tylna przerzutka Shimano XT. Całkiem nieźle dobrano też opony, to są produkty Schwalbe, oferują one całkiem niezłą trakcję, więc no tak jak mówiłem na początku, projektanci Kellysa znają się na robocie, przede wszystkim jeśli chodzi o jazdę w terenie, no i to w specyfikacji tego modelu widać. Jeśli chodzi o masę, no cóż, rower z aluminiową ramą, ze sporą ilością skoku, ze sporą baterią musi swoje ważyć. Kellys Theos R50 na naszej redakcyjnej wadze osiągnął wynik 25,7 kg. No i oczywiście ta masa będzie mogła przeszkadzać we wszystkich sytuacjach, kiedy rower będziemy musieli gdzieś przepchnąć, przeprowadzić. Tutaj na szczęście Panasonic daje nam także tryb Walk Assist, który pomaga nam w tego typu sytuacjach. No cóż, natomiast no, nie da się ukryć, że jeśli przyjdzie potrzeba wniesienia tego roweru gdzieś, no to trzeba się będzie nieco, nieco napocić. No i cóż, takie ogólne wrażenie, jakie wywarł na nas Kellys Theos R50, jest naprawdę bardzo pozytywne. To jest kawał solidnej maszyny, przede wszystkim uniwersalnej maszyny do jazdy po górach, która wpisze się w potrzeby tak naprawdę szerokiego spektrum odbiorców, zarówno początkujących, jak i tych bardziej zaawansowanych riderów. Na pewno mocną stroną tego roweru jest uniwersalna geometria, z jednej strony pozwalająca na wygodne podjeżdżanie, a z drugiej strony oferująca masę stabilności na zjazdach. Moim zdaniem, w sensie w moim odczuciu, ten rower naprawdę wydawał mi się, że ma nieco więcej skoku niż jest w rzeczywistości. To jest pewnie zasługa z jednej strony tej geometrii, z drugiej strony udanego systemu zawieszenia. Fakt jest taki, że R50 naprawdę ma całkiem przyzwoite właściwości zjazdowe. No i cóż tu więcej powiedzieć, trzeba po prostu to poczuć na szlaku. Kolejnym plusem tego roweru jest oczywiście system wspomagania, bardzo naturalnie dawkujący energię, jest responsywny, elastyczny, pod względem osiągów dorównuje największym graczom na rynku, więc moim zdaniem no tak naprawdę trzeba się rozglądać za tym, że Panasonic chyba będzie się powoli rozpychał łokciami na rynku systemów wspomagania do e-bike'ów. Minusy tego roweru? Zdecydowanie jest jeden minus, to jest dosyć wysoka masa. Szczególnie kiedy mam z tyłu głowy to, że Kellys potrafi zbudować naprawdę lekkie fulle, to zapadło mi po prostu w pamięć. Natomiast nie jest to też jakiś wielki przytyk do słowackich konstruktorów, no bo tego typu konstrukcje na aluminiowych ramach z tak dużymi bateriami, z tak dużym zasięgiem po prostu swoje ważą, no i to jest po prostu kwestia pewnych kompromisów i wyboru tego, czego my oczekujemy od tego typu konstrukcji.
Na pewno Kellys Theos R50 cechuje się dobrym stosunkiem ceny do jakości. Ja śmiało polecałbym go znajomym, którzy szukają uniwersalnego fulla w góry i nie chcą oczywiście wydawać fortuny na karbonowe, nieco lżejsze konstrukcje. No i cóż, no mam nadzieję, że w tym momencie to jest wystarczająca dawka wiedzy, jaką mogłem Wam przekazać o tym rowerze. Nieco więcej o nim piszę w artykule na portalu bikeworld.pl. W tym momencie ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że podobał się Wam ten materiał. Jeśli tak było, zostawcie proszę kciuka w górę. Zasubskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco z naszymi materiałami, nie tylko moimi, ale i całej redakcji. I cóż, do zobaczenia w kolejnych filmach.